Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Jestem dla Was oczywiście z kolejnym motocyklem w naszej ofercie. Jest to nic innego jak Honda C B R sto dwadzieścia pięć w najnowszym wydaniu z dwa tysiące szesnastego roku, bo nowszych C B R-ek niestety, moi drodzy Państwo, już nie ma. Więc jeżeli chcecie kupić sportowy motocykl, chociaż sportowy bym tutaj dał w mocnym cudzysłowiu, bo faktycznie nawet sama pozycja motocykla jest, tak bym powiedział, sportowo-turystyczna, jeszcze nie jest taka mocno spartańska, nie leżymy na tym zbiorniku, więc naprawdę powiedziałbym wprost, że to jest wygodna pozycja, no ale jednak sam wygląd motocykla wskazuje na to, że jest to maszyna sportowa. Więc jeżeli szukacie czegoś takiego z najnowszego rocznika, w fajnym stanie, fajnie zadbana i przygotowana do nowego sezonu, to usiądźcie sobie wygodnie. A ja zapraszam Was na krótką prezentację właśnie z tą C B R-ką w roli głównej. Zobaczcie sami, Honda C B R sto dwadzieścia pięć R w czarnym kolorze, jedną z takich wbrew pozorom, bym powiedział, fajniejszych malowań, chociaż ja osobiście uznaję dwie wersje kolorystyczne w C B R C, właśnie czarną, a druga to jest to pomarańczowe malowanie w wersji Repsol. Uważam, że jedno i drugie ma swoje plusy i minusy. No i faktycznie czarny jest, bym powiedział, najbardziej uniwersalny. Tutaj z taką naklejką a la carbon, więc też ma jakiś taki swój klimacik. No ale faktycznie i dla kobiety, i dla faceta. I faktycznie powiedziałem kobiety, bo myślę, że C B R to też jest jeden z tych modeli, które faktycznie dziewczyny też wybierają ze względu na dość nisko umiejscowiony fotel plus taką wygodną pozycję, choć faktycznie dorosły chłop też na tym dobrze wygląda, bo to jest naprawdę spory motocykl, bym powiedział pełnowymiarowy. Jak obok postawimy C B R sześćset, to naprawdę wcale ta C B R nie jest mniejsza, więc, więc myślę, że robi to robotę naprawdę fajną. No i faktycznie, no nie wiem, czy jakieś forum motocyklowe powie, że C B R-ki są złe w tej pojemności. Bardzo udany silnik, potencjał przebiegowy na jakieś siedemdziesiąt tysięcy kilometrów co najmniej, więc naprawdę jest jeszcze czym jechać. Motocykl bardzo prosty w serwisie, oczywiście już na wtrysku, więc żadnych tam, że tak powiem, niepotrzebnych regulacji kranika, gaźnika nie ma. Nawet ktoś, kto nie ma jakiejś specjalnej wiedzy na motocyklach, no, odnośnie motocykli, to wystarczy przykręcić kluczyk, zapłon i jedziemy, więc naprawdę bardzo prosty też motocykl. No i bardzo przez Was pożądany, faktycznie na tą chwilę żadnej C B R-ki innej nie mamy niż ta właśnie sztuka. I co się pojawi nowy egzemplarz, to faktycznie dosyć szybko u nas on znika, bo jest to bardzo fajna alternatywa właśnie chociaż do Yamaha R sto dwadzieścia pięć. Myślę, że w przypadku C B R-ek na pewno na plus jest sama cena. One są troszeczkę tańsze, a tutaj zobaczcie, macie najnowszy rok produkcji, dwa tysiące szesnasty rok. Myślę, że przy R C mielibyście trochę starszy model, a faktycznie sama kultura pracy w C B R C myślę, że zdecydowanie fajniejsza. Nawet bym powiedział troszeczkę bardziej ekonomiczny silnik, bo tutaj spalanie na poziomie dwa, dwa i pół litra na sto kilometrów i to wcale nie są przelewki. No i ta pozycja, bo faktycznie tutaj mamy tą pozycję taką w miarę wyprostowaną, wbrew pozorom ta kierownica jest bardzo wysoko umiejscowiona, przez co kierowca jest taki w miarę jeszcze prosty, a nie pochylony. No i mamy tutaj prawdziwy zbiornik paliwa metalowy, a nie tak jak w przypadku chociażby Erki, plastikowa obudowa i w środku też plastikowy zbiornik, więc tutaj naprawdę Wygląda to bardzo, bardzo fajnie. No i tak jak wspomniałem, z dwa tysiące szesnastego roku, czyli z ostatniego roku produkcji, bo po właśnie w dwa tysiące szesnastym skończyła się ich produkcja, nie ma już nowszych C B R-ek, po prostu nowszej C B R-ki kupić się nie da. No i dobra, no chyba zacznę od tego, że C B R, który tutaj stoi, słuchajcie, to jest motocykl cały w oryginale, czyli trzeba przyjąć, że to jest motocykl bezwypadkowy, bo każdy element karoseryjny jest fabryczny od nowości, co więcej nie widać na nim jakiegoś śladu wypadkowości, czyli tylne zadupki, zbiornik paliwa, czasza, błotnik z przodu, te boczne owiewki są w fabrycznym lakierze i z fabrycznymi naklejkami. Obchodząc ten motocykl dookoła, naprawdę ciężko się do czegoś będzie przyczepić i chyba jest jedyna Jedyna taka rzecz, którą faktycznie widać, zobaczcie, w tym miejscu na różku jest taki delikatny, obity plastik i tutaj mamy takie minimalne pęknięcie, ale to jest pęknięcie samej naklejki. I zobaczcie, o ile z odległości takiej bliskiej to widać, tak już z odległości e, przykładowo metra już się to w ogóle nie rzuca w oczy. No i faktycznie to też nie jest ślizg, takie czasem bywa, że one są jakieś takie przeszlifowane w tych miejscach czy przy czaszy, bo tu wszędzie jest ładnie, więc tutaj podejrzewam, że on się, nie wiem, albo komuś przewrócił, albo ktoś się czymś nadział w tym, w tym miejscu, bo cała reszta naprawdę jest bardzo ładna, typu właśnie chociażby lusterka, klamki, ciężarki, zbiornik paliwa żadnej nie ma wgniotki, tylne zadupki tak samo, e, osłona wydechu też jest ładna, e, podnóżki, sam e, chociażby przedni błotnik także jeszcze z oryginalną naklejką dealera, więc tutaj robi to robotę, wszystkie jakby, że tak powiem, te elementy wyglądają naprawdę bardzo dobrze. Z drugiej strony już w ogóle nie ma, e, nie ma żadnych jakichś takich detali, wygląda i owiewka i wszystko tutaj bardzo zdrowo i bym powiedział godnie. Kolejna rzecz, motocykl jest przygotowany do sezonu. Słuchajcie, co za tym idzie. Od nas dostajecie taką książkę serwisową. Wpisany tu jest serwis, który został przez nas wykonany. Eee, będziecie wiedzieć, przy jakim przebiegu, jaki olej w silniku i tak dalej. Tutaj taką małą ściągę od nas dostaniecie. No i faktycznie serwis olejowy, nowy olej w silniku, zalany teraz jest Motulem, eee, nowa świeca, sprawdziliśmy też filtr powietrza, ale był na tyle fajnym stanie, więc po prostu go wsadziliśmy z powrotem, bo szkoda było go wymieniać, naprawdę był prawie nowy. Eee, płyn hamulcowy przód, tył wymieniony. Wymieniliśmy też tutaj kompletny zestaw napędowy, czyli macie dwie nowe zębatki e, i łańcuch, więc tutaj też Wam się ta żywotność przedłużyła. E, opony zostawiliśmy, bo słuchajcie, naprawdę są rewelacyjne. Macie tutaj komplet Michelinów, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Wyglądają rewelacyjnie, żadne, żadnego sparcienia, po, żadne, żadnego nie, nie, nie są sparciałe, popękane i bieżnikowo też są super, więc opony jak najbardziej zostają. Klocki przód, tył spoko, tarcza tył, przód spoko, zawieszenie suche, silnik pracuje perfekcyjnie, więc naprawdę na tą chwilę moim zdaniem bez wkładu finansowego. Kolejna rzecz, motocykl ma przejechane, już Wam pokazuję, trzydzieści, trzydzieści dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt pięć. I moim zdaniem jest to całkiem niski przebieg, jak na motocykl, można powiedzieć wprost, ośmioletni.
Więc naprawdę ten przebieg wychodzi tam w okolicach czterech tysięcy rocznie, no to naprawdę taki bardzo normalny przebieg, ale co też jest, myślę, że bardziej ważne, że to jest przebieg oryginalny, czyli to nie jest tak, że on ma, nie wiem, pięćdziesiąt w pamięci, a na blacie trzydzieści dwa. Ten przebieg jest oryginalny, napiszemy go też na fakturze. Co więcej, mamy parę fajnych dokumentów, które to potwierdzają. E, oprócz tego oczywiście, że komplet dokumentów do rejestracji przygotowujemy my, czyli taką gotową teczkę z pierwszym przeglądem technicznym w Polsce i tak dalej. Przygotowujemy tak, że wy idziecie prosto do Wydziału Komunikacji, idziecie go rejestrować, e, płacicie sto dwadzieścia złotych za rejestrację, dostajecie tablicę, po wyjściu robicie ubezpieczenie i koniec. Więc całkowity koszt rejestracji to sto dwadzieścia złotych plus polisa. Więc to jest jedna rzecz, oczywiście to wszystko po naszej stronie, w sensie te przygotowanie dokumentów, już tylko sama rejestracja. No i faktycznie mamy tutaj dwie, dwa dokumenty z ostatnich badań technicznych i to o tyle jest fajne, że to nam mówi, że chociażby w dwa tysiące dwudziestym roku ten motocykl był na przeglądzie, miał dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset, a potem był za dwa lata, bo tam za granicą robi się co dwa lata przegląd, no i tu potem był w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, miał trzydzieści jeden dwieście dwadzieścia osiem. Teraz minęły kolejne dwa lata i ten motocykl ma trzydzieści dwa z groszem, więc faktycznie fajnie, że jest taka historia, bo to potwierdza, że no skoro no, dwa lata temu miał tyle, no to też ciężko, żeby w pamięci miał, nie wiem, nie wiadomo ile więcej, tym bardziej, że to fajnie sobie rośnie. Do tego jakaś tam homologacja na jakiś tam dodatek, więc naprawdę robi to, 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 to wszystko w, w całości roboty. Myślę, że jest to bardzo fajna maszyna, z której nie będziecie, że tak powiem, takiego zakupu żałować. Chyba nie ma co przedłużać. Słuchajcie, dwa kluczyki w stacyjce, przekręcam kluczyk, klikam zapłon. No i tak jak wam wspomniałem, żadnych innych czynności tutaj się nie wykonuje. Bardzo ładna, kulturalna praca czteroosobowego silnika. E, sprawdźmy sobie oświetlenie. Światła krótkie, długie, krótkie, długie. Kierunkowskaz prawy, lewy. Z tyłu mamy lewy, prawy z tyłu. Mamy też pozycję z tyłu, podświetlenie rejestracji. Klikniemy sobie klakson, światło stop przedniego hamulca, światło stop nożnego, wskaźnik luzu, obrotomierz. I naprawdę ten dźwięk jest na tyle sympatyczny, że mimo że tłumik jest oryginalny, to brzmi to bardzo tak komfortowo, nie pierdzi. Myślę, że wcale też nie zdradza swojej pojemności, nie męczy nam uszu. Podsumowując, jeżeli chcecie taki motocykl zobaczyć u nas na miejscu, to zapraszam Was serdecznie do MotoRW Jaśminowa dwadzieścia w Żarnowie. Wpadajcie, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach. Będziecie też mogli przysiąść, przymierzyć się do tej maszyny, a także przejechać, więc zapraszam Was serdecznie. Ale pamiętajcie, że jeżeli nie macie czasu, nie chcecie do nas przyjeżdżać, nie wiem, nie macie transportu, to nie jest żaden kłopot. Słuchajcie, my dostarczamy Wam te motocykle e, pod Wasz dom i tak na dobrą sprawę Wy sobie możecie zamówić oględziny tego motocykla pod Waszym domem. Wystarczy do nas zadzwonicie, powiecie skąd jesteście, my Wam transport tego motocykla wycenimy przez telefon. Możecie też napisać es em es a, możecie napisać na WhatsAppie, możecie napisać Otomoto, nieważne, wycenimy Wam ten transport. No i tak na dobrą sprawę to Wy z góry płacicie za sam koszt transportu tego motocykla, a całą resztę za motocykl dopiero na miejscu u siebie pod domem, jak już taką maszynę sobie zobaczycie, obejrzycie i zdecydujecie się, żeby ją kupić. Więc myślę, że to jest naprawdę uczciwa oferta w obie strony. Gorąco też do niej zachęcam i zapraszam. No i można też motocykl kupić na raty, więc cała masa możliwości. No jeżeli macie pytania, jestem pod telefonem. No i mam nadzieję, że niedługo do usłyszenia, może nawet do zobaczenia. Lewa w górę, trzymajcie się ciepło. Hej!